Projekt Szlak Świętej Warmii powstał przy współpracy trzech powiatów: olsztyńskiego, lidzbarskiego i braniewskiego. Jego celem jest promowanie ziemi warmińskiej i przyciągnięcie zarówno turystów, jak i pielgrzymów.
Cieszę się bardzo, że koledzy samorządowcy zauważyli, że musimy tą Warmię zacząć mocniej promować. Mam nadzieję, że ten projekt będzie służył naprawdę bardzo pozytywnemu przedstawieniu przyszłym turystom, którzy nas odwiedzają, naszych ziem, czyli Świętej Warmii.
Stworzyliśmy gotowy produkt turystyczny, turystyczno-pielgrzymkowy, który pokazuje walory warmińskiej ziemi, ziemi, która ma w swoich zasobach 80% zabytków całego regionu. Ma tutaj miejsca, które warto zobaczyć, które są wyjątkowymi perłami.
Ważne jest to, przypomnieć nam, mieszkańcom Warmii, że tu mieszkamy, co mamy, jakie mamy atrakcje turystyczne, jakie mamy zabytki.
Twórcy projektu przygotowali szereg działań promocyjnych. Jednym z nich jest książkowy przewodnik Szlak Świętej Warmii.
Pomysł nie jest nowy, ani mój. Wiele osób podchodziło do tematu. Mnie to po prostu się udało zrealizować. Determinacja, możliwości, koronawirus, parę czynników się na to złożyło, że udało się to akurat teraz zrealizować.
Twórcy projektu zapowiadają kolejne działania promocyjne. W planach jest między innymi chleb pielgrzymkowy, warmińskie piwo i gadżety związane ze szlakiem. Wszystko, by zachęcić do odkrywania piękna Warmii.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.